Z kapeluszem. O nie, ale nie z kostiumem. No cóż. Czas na intro.
What the fuck going on, Wheelers?
GTI, yeah, that shit go phone. Right or dead, and my bitch to the tone tone.
Okej, chyba jest już po intro. A jak nie, to przepraszam was bardzo. Jak Blazer, proszę. Uciekajcie rakietą. Nie, to rakieta chyba zaczęła. Tak, dymi, dymi. Zginęliśmy. Ale to nic. To się nie nagrywa. A nie. To się nagrywa, tylko to mi się jest tak przycięte. Boże. Przepraszam, że musicie to słyszeć. Głupio mi. Po prostu ja nie zauważyłem, bo tu mam... A to sobie wyrzucimy teraz tu. Będę wiedzieć, ile się nagrywa. Albo będzie w nieświadomie. Myślę, że nikt tego nie przeżyje. No cóż, nie przeżyję. Jeżeli wczoraj, bo wczoraj nagrywałem film i dzisiaj nagrywam, wow, nie jest przycięty pewnie ekran, wam się to podoba, mi z jednej strony nie. Ale mi się to bardziej podoba teraz. Naprawdę. Bo wcześniej robiłem to przez każdy Windows, robiłem to tak samo. Każdy Windows ma taki skrót klawiszowy jak Windows G. Jest taki przycisk Windows G i wtedy pokazuje wam się taka fajna stronka. Nie wiem, czy ją będzie widać. I macie taki guzik jak nagraj i macie specjalny folder tam, który będzie tego szukać, więc Sunny. No, teraz trafiłem idealnie, no. To będzie pewnie moja miniaturka. Chociaż jeszcze nie wiem.
Ja wiem, gdzie będzie najlepiej. Sianko! Nie dajcie się zniszczyć. Wszystko się rusza i ja dostałem parę częściami. I ciekawe, czy ten glitch jeszcze działa. O nie, tamto miejsce już nie jest aż tak bezpieczne, ale patrzcie, o, ale szopa się zniszczyła. Ale dostał mocno. O nie, nie idę w tamtą, ja idę w inną. Coś mnie bije. Ej, możecie stać w miejscu, tylko musicie skakać. Patrzcie, jak wszystko jedzie. Patrzcie. I na tym wybudować dom. A nie, bo te części skaczą. Dobra, jeszcze to się dobrze nie połamało. Tylko żebym nie dostał jedną z tych okruchów. Znaczy z tych ruin. Gruzów. Myślę, że teraz najlepiej będę robić filmy. Jest intro? Co jeszcze jest? Moment. I kto dzwoni? Nie. Oleję to. Się dostać do budynku. Ja nie mogę. Ile można dzwonić do jednej osoby? Musicie poczekać. Naprawdę to mnie denerwuje.
Halo?
Po co dzwonisz, skoro mnie nienawidzisz?
Nie, ja się tylko pytam, o co ci chodziło z tym, że ty powiedziałeś, że już nigdy z tobą nie gram w Roblox i coś tam.
Pytasz się, skoro nie wiesz? O głupią grę żeś się pokłócił. Naprawdę
Nie, to ty się zabudowałeś.
to nie było mi stawiać bloku nade mną, że jakbyś go usunął, to byś miał projekt.
No ale usuwałem go. Tylko ty mi nawet nie zdążyłeś dać usunąć.
Nie, zacząłeś się śmiać.
Tylko od razu lepiej.
Zacząłeś się śmiać. Usuwanie trwa praktycznie 2 sekundy. To było, poczekaj, 4 sekundy
Nie, bo ja wokół ciebie stawiałem bloki też.
wokół mnie. No, fajnie wiedzieć.
I to nie trwałoby 4 sekundy.
A, jeszcze póki jesteś, o co ci chodziło, że jak wrócimy do szkoły, to nikt się do mnie nie odezwie?
Napisałem tak. Napisałem.
Napisałeś, że jak wrócimy do szkoły, to nikt się do mnie nie odezwie.
Weź jeszcze raz przeczytaj to wyraźniej. Ja napisałem, w szkole nic do ciebie nie będę się odzywać.
A, ty? A to mnie przeszkadza. Gabrysia zaczęła mnie lubić. Flash fruit to chyba były pioruny. Oh no. Podnosi się poziom wody.
Mnie tam już nie obchodzi ten projekt.
Nie wiesz chyba, co powiedziałeś.
No po co się wtedy Co?
Ale beka! Gość mnie zepchnął, zginąłem.
Będę mieć z nią kolejną dramę. Jak tak bardzo chce ze mną dramować, to proszę. O nie. Siano jest najbezpieczniejsze. Tylko tyle się nauczyłem. W budynku podczas burzy najbezpieczniej jest w sianie. Ale dostał. A nie, tam jest bezpieczniej! Siano, ratujcie nas! Najlepiej być w ruchu, bo wtedy piorun cię nie trafi. Gdzie on się... Okej. No ładnie odleciało, ale tu poleciało. Tu też, tu. To jest gorsze niż myślałem. I nie wiem, czy wam się podoba, że to nie jest tak ścięte w jedną część. Czy wam się teraz podoba, że widzicie całość. Jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach, żebyście chcieli zobaczyć film, gdzie pokazuję wam, jak robić fajne, dobre filmy na YouTubie. Znaczy, no, fajne, no. Takie jak ja robię filmy. Potrzebujecie zaledwie jednego programu. I zmontować filmy. Co nie jest ciężkie, naprawdę. Pokażę wam wszystko co i jak.
Tylko muszą być... Dobra, zróbmy tak. Dajcie znać w komentarzach 5 wyświetleń i 2 łapki w górę. I od razu jak dzisiaj tyle wbijecie, to od razu wleci nowy film z montażu moich filmów. A więc proszę. Czas na intro końcowe? Tak.
I know you're somewhere, somewhere.